Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy kolejne balonowe warsztaty, które kręcę dla Was tutaj ze słonecznej Hiszpanii, gdzie, jak wiecie, pracuję jako animator hotelowy, ale w wolnym czasie postanowiłam nakręcić filmik i dzisiaj zrobimy sobie świnkę. Świnka będzie z jednego balona. Ustawiamy tak tutaj dość sporo miejsca i zaczynamy. Najpierw wciskamy sobie tutaj tą końcówkę o, w ten sposób i tutaj łapiemy za tą końcówkę, trzymamy, wyciągamy i skręcamy. I to będzie nasz pyszczek. Teraz zrobimy sobie dwie małe kuleczki. Teraz taki nie za dużą paróweczkę, tak na trzy paluszki, kulkę, znowu paróweczkę, kulkę. Pamiętajcie zawsze, aby skręcać w tą samą stronę, wtedy nam się nic nie rozplącze. I jeszcze jedną paróweczkę, taką samą jak te dwie. I skręcamy ze sobą to i to, a przez środek wkładamy nasz pyszczek. Mamy takie coś. Teraz potrzebujemy zrobić uszy, więc skręcimy w pinch twisty ten i ten bąbelek, czyli naciągamy i skręcamy. Jedno ucho i drugie. Teraz zrobimy dwie krótkie nóżki. Tułów na trzy bąbelki, czyli robimy w tą, takie trzy paróweczki w tą, z powrotem i trzecia parówka, którą przepychamy przez te dwie. Ok, mamy i musimy ją, o, i musimy ją przepchnąć przez te dwie. Ok, i tutaj z końcówki zrobimy sobie dwie nóżki i ogonek. I mamy taką świnkę, namalujemy jej jeszcze oczka. I nasza różowa świnka już jest gotowa. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia na kolejnych warsztatach.